Zapakowałyśmy się do busa, jedziemy na wycieczkę na kłady, zobaczymy piękne miejsca. Mama powiedziała, że chce prowadzić, więc super. Stwierdziliśmy, że chyba weźmiemy sobie jednego kłada, pojedziemy e, razem e, na jednym, będzie weselej, będzie śmieszniej. Mamy tak piękną pogodę, spadł śnieg, jest magicznie, nie?
Bardzo jest mroźno, ale słonecznie, jest super.
Ale tak, przy... tak przyjemnie. Chyba mamy minus e, trzy. Ale, ale jest takie słonko, że aż po prostu chce się chodzić, tak szczypie w buzie. Jest cudownie, więc chyba lepszej pogody nie dało się wymarzyć. A jutro mm, przewidują, że po prostu ma spaść lawina śniegu, więc naprawdę będziemy się ewakuować, żeby, żeby na spokojnie wrócić do Warszawy, no bo jednak jak będzie sypało, to warunki powrotu mogą być gorsze, więc dzisiaj korzystamy na maksa, mamy zamówioną pogodę. O, jesteś gotowa? Aż się zaparowała czacha. O. Dobra, jesteśmy gotowe na trip. Patrzcie, jaka szalona mama. Daje radę. <laughs> Jesteśmy gotowe w kaski. Jedziemy e, oglądać piękne widoczki. Mamy herbatkę zimową e, w ławce. Zatrzymamy się w pięknym miejscu. Napijemy się herbateczki, pojeździmy, powygłupiamy się na śniegu. Tak jest? Piona.
Tak jest, Pioda, czuję się jak kosmitka.
Jestem z ciebie, jestem z ciebie dumna, że jesteś taka szalona.
No.
Tak jest.
Jedna idzie, druga. O, tam jest grubo.
Mama powiedziała, że ma motylki już w brzuchu, także no będzie ciekawie.
W brzuchu?
Na razie ja jadę, będę prowadziła, potem, potem mama.
Babcia kosmitka!
Dobra.
Jesteśmy gotowe! Woohoo! A Nelusia jedzie na sanki.
Yes.
Tak.
Poziomie.
O, już wszystko wiemy.
Kierunek Giewont.
Tak jest. Kierunek piękne widoki, fajny czas z mamuśką.
Yeah!
Yeah! <laughs> Jesteśmy po pierwszej przejażdżce i jak?
Super, adrenalina, adrenalina rośnie.
<laughs> Ja mówię do mamy, może chcesz się złapać tak jak się boisz, bardziej mnie będzie ci wygodniej. Ona mówi, nie, ja to lubię. <laughs> Także, ale no nie, słuchajcie, jest cudownie.
Rewelacja, pogodę mamy piękną.
Zobaczcie, słońce, o Jezu, obłęd, obłęd, naprawdę. Lepiej nie można było zamówić. Dzielny zawodnik.
I tak sobie spacerujemy. Zapomniałyśmy wózeczka i kurczaki, ale Gosia się poświęca. I Nelu się wzięła na barana, także ciśniemy. Jest super. O Jezu, jak ja kocham góry. Kocham się ich naprawdę. Mm. Jeszcze lubię tak na wyjazdach sobie znaleźć jakieś takie miejsce, coś przywieźć, tak jak pani tutaj mówi, że sama masełeczko robiła, oscypeczki, jeju, ale czad. No jest mega fajnie. Gosia zawsze całe życie husky miała, a tu same husky, patrzcie, przed nami również. Także mamy taki piękny wypad. Zawsze to mama mnie zabierała w jakieś miejsce. No a teraz cieszę się, że ja mogę sama ją zabrać i odwdzięczyć się za to i spędzamy sobie coraz więcej takich wspaniałych chwil, fajnych wypadów. Ja też Wam zachęcam, żebyście zabrali i na przykład zrobili taki prezent swoim bliskim, żeby spędzić czas tak razem, oderwać się. My zrobiłyśmy sobie jeden dzień e, takich atrakcji. Mamy pyszne jedzonko zaraz, były atrakcje. Gosia pojechała z nami, żeby pomóc mi z Nelusią, no bo jest to prezent ode mnie dla mamy, za wszystko, co, co zawsze dla mnie robiła, za to, że mnie zabierała. Ja się cieszę, że teraz ona może być ze mną i że teraz ja mogę ją zaprosić w takie fajne miejsce. Także pamiętajcie, dbajcie o swoich bliskich. Te relacje są naprawdę bardzo ważne, nie mamusia?
Dziękuję Ci, córeczko.
<laughs> Także ściskamy Was i chcemy powiedzieć, że wspaniale razem się bawimy i naprawdę tak się wychillowałyśmy, mamy taki spokój w sobie, jest nam tak dobrze. Ściskamy Was, my jesteśmy takie właśnie aaa, trochę rozanielone tym czasem, bo zazwyczaj go tak jest, że nawet jak coś i wyjeżdżamy i spędzamy, to mamy taki, wiecie, że taki jest taki program napięty, to trzeba zrobić, to trzeba zrobić, a ten wyjazd jest taki totalnie nastawiony dla nas, na chill out, mamy spokój, więc mamy taką dobrą energię w sobie i my ją Wam wysyłamy.
Przekazujemy.
Także ściskamy, ucałujcie swoich bliskich, dla których, e, którzy są dla Was po prostu ważni.
Pa, pa.
Pa!